Umiłowany uczeń Jezusa, święty Jan, oparł swoją Ewangelię na najważniejszym imieniu Boga. Ja jestem. Pragnie on przypomnieć, że Jezus jest między nami żywy i prawdziwy. Jego jestem ma różne odniesienia. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem chlebem żywym. Ja jestem światłością świata. Ja jestem dobrym pasterzem. Ja jestem krzewem winnym. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. We wszystkich tych mowach Jezus przekonuje nas po prostu do tego, że On jest, bo jest Synem Bożym, prawdziwym Bogiem, a do istoty Boga należy właśnie to, że On jest. Wierzymy w Niego nie tylko dlatego, że tak czujemy, że ktoś nas do tego przekonał i dał nam dobre świadectwo. Podstawowym argumentem naszej wiary jest fakt, że Bóg jest. Kiedy jako kapłani głosimy Słowo Boże, kiedy udzielamy sakramentów świętych, pełnimy posługę wobec chorych, wobec potrzebujących, kiedy tworzymy różne wspólnoty w Kościele, to również dlatego, że nie mamy wątpliwości, że Jezus jest. Bez tego przekonania wszystkie te kapłańskie czynności będą puste. Bez wewnętrznego doświadczenia tego Jezusowego ja jestem, również nasze kapłaństwo stanie się tylko jakimś religijnym zawodem, jakąś pracą na rzecz pobożnych zwyczajów, tradycji, nauczaniem jakiegoś moralnego kodeksu i przesłania dla ludzi. Święty Jan Apostoł na tym też zbudował swoją relację z Jezusem i dlatego jako jedyny z apostołów nie uciekł spod krzyża. Trwał tam z Maryją aż do końca, bo święty Jan nie przestał wierzyć w to, że Jezus jest, nawet widząc Go martwego na krzyżu. Najważniejszym przymiotem każdego z nas, każdego kapłana jest żywa wiara, czyli taka, w której nie ma najmniejszej wątpliwości, że Jezus jest Bogiem żywym, że nie jest jakąś szczytną ideą czy historyczną postacią sprzed wieków. Kiedy kapłan gubi żywą wiarę, gubi właściwie wszystko w swoim powołaniu.
Kiedy byłem diakonem i przygotowywałem się do kapłaństwa, wpadł mi do głowy pomysł, żeby wybrać się na spotkanie z jakimś starszym i doświadczonym księdzem i wprost go o to zapytać, co trzeba robić, jakim trzeba być, żeby być dobrym i spełnionym kapłanem. Umówiłem się z księdzem, który miał już za sobą ponad sześćdziesiąt lat kapłaństwa. Na moje pytanie ten ksiądz odpowiedział krótko: żebyś nigdy w kapłaństwie nie stracił wiary. Czułem się wtedy mocno rozczarowany jego odpowiedzią, a nawet trochę zlekceważony. Byłem przecież diakonem, kończyłem seminarium, miałem za sobą lata duchowych ćwiczeń, a ten staruszek ksiądz mi mówił, że byłbym wierzącym. Oczekiwałem, że podpowie mi, jak głosić kazania, katechizować dzieci, zarządzać parafią. Mówienie, żebym był wierzącym księdzem, wtedy wydawało mi się czymś tak oczywistym, że aż prostackim. Dziś wracam do tego pouczenia jak do czegoś najbardziej fundamentalnego. Dziś wiem po sobie i po moich współbraciach w kapłaństwie, że będąc księdzem można stracić wiarę. Można stracić wiarę na chwilę, a niekiedy w ogóle. Może nam się czasem wydawać, że jeszcze wierzymy, ale nasza wiara umiera, traci życie. Właśnie dlatego, że przestaliśmy traktować Boga jako żywą osobę, która po prostu jest i jest prawdziwym Bogiem. Utrata żywej wiary prowadzi nas do samotności. Samotność to częste doświadczenie naszego kapłańskiego życia. Nie tylko dlatego, że żyjemy w celibacie, nie zakładamy rodziny, nie budujemy własnych domów. Również dlatego, że jest nas coraz mniej. Często musimy pracować na pojedynczych placówkach duszpasterskich i nie łączą nas jakieś rodzinne więzi. Mimo że jesteśmy dla siebie braćmi w kapłaństwie i jak umiemy, staramy się wspierać jeden drugiego, to zawsze będziemy mieli poczucie samotności, jeżeli zgubimy żywą relację z Jezusem. Kapłaństwo wyrasta i opiera się na naszej wyjątkowo silnej, osobistej relacji z Jezusem. W potocznym języku ludzie mówią, że ksiądz wiąże się z Panem Bogiem na całe życie, na dobre i na złe. Tak się wiąże z Bogiem, jak wiążą się ze sobą małżonkowie przez sakrament małżeństwa.
Święty Jan Paweł drugi lubił zestawiać ze sobą tajemnicę sakramentu kapłaństwa i sakramentu małżeństwa, bo obydwa te sakramenty opierają się na relacji oblubieńczości. Kiedy ksiądz straci tę relację z Bogiem, zacznie spełniać swoje kapłaństwo jako coś samodzielnego. Tak jakby to on sam był jego właścicielem, reżyserem, wszystkim. Sam decyduje o kierunkach duszpasterskich, sam się trudzi nad kierowaniem parafią i duszpasterstwem. Sam nawet próbuje oceniać i naginać do swoich wrażliwości i pomysłów Słowo Boże, a nawet liturgię. Ale w którymś momencie takie traktowanie kapłaństwa jako samodzielnej funkcji, opartej tylko na jego ludzkiej osobie, doprowadzi księdza do wypalenia, zmęczenia i osamotnienia. Nie jesteśmy sami. Jesteśmy współpracownikami Boga, wybranymi przez Niego jako narzędzia. I bez Niego nie tylko niczego nie możemy uczynić, ale zostajemy sami. O świętym Janie dwudziestym trzecim mówią, że kiedy zgodził się już zostać papieżem, jako schorowany i niemłody już człowiek, nagle zobaczył ogrom odpowiedzialności i ogrom problemów, z jakimi musi się zmierzyć jako papież. Ogarnął go straszliwy lęk, poczucie tego, że nie da rady. Poczuł olbrzymią swoją bezradność i samotność wobec tej misji. Nagle w swoim sercu usłyszał jakby głos, retoryczne pytanie od Jezusa. Janie, a czy ty czasem nie zapomniałeś, że ja jestem? Święty papież otrząsnął się z lęku i z pełnym zaufaniem wszedł w swoje papieskie zadania. Warto też przypomnieć raz jeszcze świętego Jana Marię Vianneya. Wszystkie swoje niespożyte siły czerpał proboszcz z Ars z adoracji Najświętszego Sakramentu. Kiedy był już schorowany i prawie nie mógł już mówić, wchodził na ambonę, pokazując ręką na tabernakulum, wołał: On tam jest. On tam jest. Czy jako kapłan naprawdę w to wierzysz, że Jezus jest? Naprawdę jest.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień piąty rekolekcji kapłańskich, oddanie trzydzieści trzy. Nie jesteś sam. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jedenastu zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Z listu Jana Pawła drugiego do kapłanów na Wielki Czwartek tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. W Wielki Czwartek, który jest dniem narodzin kapłaństwa każdego z nas, oglądamy oczyma wiary cały ogrom tej miłości, która kazała ci w tajemnicy paschalnej stać się posłusznym aż do śmierci. I w tym świetle widzimy też lepiej naszą niegodność. Czujemy potrzebę wyznania, dziś bardziej niż kiedykolwiek. Panie, nie jestem godzien. Zaprawdę słudzy nieużyteczni jesteśmy. Widzimy jednak tę naszą niegodność i nieużyteczność z taką prostotą, jaka właśnie czyni nas ludźmi wielkiej nadziei. Nadzieja zawieść nie może, gdy miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Ten dar To właśnie owoc Twojej miłości, owoc wieczernika i Kalwarii. Wiara, nadzieja i miłość muszą być wiarą właściwą naszych ocen i naszych poczynań. Z listu na Wielki Czwartek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Tak, otwieramy w dniu dzisiejszym nasze serca. Te serca, które On na nowo stworzył swoim boskim działaniem. Stworzył je łaską powołania kapłańskiego i nadal w nich działa. Stwarza każdego dnia, stwarza wciąż na nowo w nas to, co stanowi o samej istocie naszego kapłaństwa. To, co każdemu z nas nadaje pełną tożsamość i autentyczność w kapłańskiej służbie. To, co pozwala nam iść i owoc przynosić. Co sprawia, iż owoc ten trwa. To On, Duch Ojca i Syna, pozwala nam coraz głębiej odkrywać tajemnicę tej przyjaźni, do jakiej wezwał nas Chrystus Pan w wieczerniku. Już was nie nazywam sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi. O ile bowiem sługa nie wie, co czyni Pan jego, to natomiast przyjaciel jest świadom tajemnicy swojego Pana. Sługa może być tylko najmowany do pracy. Przyjaciel cieszy się wybraniem tego, który mu zaufał i któremu on też ufa, ufa bezgranicznie. Prosimy więc Ducha Świętego w dniu dzisiejszym, aby stale nawiedzał nasze myśli i serca. To nawiedzenie jest warunkiem trwania w przyjaźni z Chrystusem. Ono zapewnia nam także coraz wnikliwsze, coraz bardziej przejmujące poznanie tajemnicy naszego Mistrza i Pana. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w sobotę czternastego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Jezus do kapłana. Pozwól, że ci wskażę to, co masz mówić, zarówno gdy się modlisz, jak i wtedy, gdy nauczasz. Uczynię to, zsyłając na ciebie łaskę Ducha Świętego, zawsze nową, zawsze świeżą i zawsze dostosowaną do twoich potrzeb w danym momencie.
Tak, Duch Święty jest twoim obrońcą, twoim przyjacielem i chciałbym, abyś nie tylko żył w Jego towarzystwie, ale trwał w Jego intymnym objęciu. W ten sposób zjednoczysz się ze mną, a przeze mnie z Ojcem. Kochaj Ducha Świętego i wzywaj Go z pokorą i zaufaniem. On nigdy cię nie zawiedzie. Jest, jak nazywa go mój Kościół, Ojcem ubogich. Raduje się, zstępując na ubogich w duchu i czyni z ich serc swoje tabernakulum. Tam poszukuj Jego obecności i żyj w nieustannej zależności od Jego boskiego prowadzenia. Tak żyli apostołowie i tak żyła moja dziewicza matka. Wzywaj Go modlitwą, jaką znasz. Przywołuj Go wezwaniem duszo mojej duszy. Kardynał Mercier otrzymał prawdziwe natchnienie, by sformułować sekret świętości. Ten, kto żyje w osobistej więzi z boskim Parakletem, będzie nieodzownie zjednoczony z moją niepokalaną matką. Ona jest zawsze obecna tam, gdzie działa Duch Święty, a Duch Święty zstępuje tam, gdzie ona się znajduje. Święty Jan bardzo dobrze o tym wiedział i właśnie przez to dom, który dzielił z moją niepokalaną matką, stał się dla niego pokojem na górze, z poranka zesłania Ducha Świętego. Moja matka duszom jej oddanym i poświęconym wyjednuje łaskę nieustannego wewnętrznego zesłania Ducha Świętego. Ojciec i Syn stale go posyłają, aby prowadził duszę do jedności poprzez zjednoczenie ich ze mną, a także pomiędzy sobą.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz.
Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.